Niektóre wyglądają niepozornie, inne kuszą kolorami i intensywnym zapachem. Zioła. Wciąż jeszcze za mało doceniamy ich znaczenie.
Zioła to przede wszystkim naturalne lekarstwo dla organizmu. Zioła mają właściwości przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, przeciwzapalne. Są to naturalne produkty bez efektów ubocznych. Można je stosować.
W uprawie ziół w gospodarstwie ekologicznym obowiązują ścisłe zasady. Zero pestycydów, herbicydów, zwiększona troska o stan gleby, naturalne przygotowanie stanowisk pod kolejne uprawy. Zioła można też wykorzystać dla ochrony innych roślin.
Po likwidacji plantacji zielarskiej zostawiamy sobie nasiona cząbru albo kłącza mięty na danej plantacji i naturalnie to w następnym roku odstrasza robactwo z naszej warzywnej tam plantacji kapustnej, najczęściej tam, gdzie mamy problem akurat z insektami.
Zioła mają więc znaczenie dla zachowania różnorodności biologicznej.
Czy doceniamy znaczenie ziół?
O tak, powrót do ziół i to takie zwiększone zainteresowanie ziołami rozpoczęło się w drugiej połowie XX wieku, a w tej chwili ono rośnie i coraz bardziej się interesujemy. Ludzie zaczynają doceniać znaczenie ziół w żywieniu, w suplementach diety, w kosmetykach. Często oczywiście do leczenia takich podstawowych, takich popularnych chorób, choćby z przeziębień, prawda, też wykorzystujemy zioła. Także na pewno doceniamy tutaj na tym polu. Może mniej doceniamy znaczenie ziół, jeśli chodzi o nasze środowisko, tak, o nasze otoczenie, bo zioła są takim elementem modnego dzisiaj słowa bioróżnorodność, tak, i doskonale wpisują się w ten Europejski Zielony Ład.
Jakie znaczenie mają zioła dla zachowania bioróżnorodności?
Zioła to bardzo bogata grupa roślin. My w Polsce możemy uprawiać, proszę sobie wyobrazić, 70 gatunków. Uprawiamy mniej więcej około 30. Poza tym jest wiele gatunków, które pozyskujemy ze stanu naturalnego. No, szacuje się, że z około 100 gatunków jeszcze ze stanu naturalnego te surowce można pozyskać. Więc to jest bardzo bogata grupa roślin należąca do kilkunastu rodzin botanicznych. Nie ma takiej drugiej grupy roślin ani w rolnictwie, ani w ogrodnictwie, jakim są właśnie zioła.
W jaki sposób zioła mogą być wykorzystywane w uprawach rolnych?
Oprócz dodatkowego dochodu, czy podstawowego w niektórych gospodarstwach, Należy docenić znaczenie ziół w zmianowaniu, tak? Bo nasze zmianowania są bardzo ubogie. To są zmianowania zbożowo-rzepakowe najczęściej. Natomiast zioła należą do innych rodzin botanicznych. One wzbogacają całą tą bioróżnorodność, nie tylko to, co widzimy nad powierzchnią gleby, ale również to, co jest pod powierzchnią gleby, więc przerywają ten łańcuch żywieniowy patogenów na przykład. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, bardzo ważna w tej chwili, wiele ziół to są pożytki pszczele. To są pożytki dla owadów zapylających. Pozyskujemy bardzo ciekawe miody, choćby, no, przypomnę, no, tymiankowy, ostropestowy, nawłociowy w tej chwili doskonały miód, nie wspominając o lipowym, ale ten głównie ze stanu naturalnego.
Jeżówka purpurowa, znana też jako echinacea, jest miododajną, leczniczą i ozdobną rośliną. To jeden z wielu rodzajów ziół pożądanych na rynku europejskim.
Słabnie import ziół kiepskiej jakości z krajów południowych, jak Egipt, Tunezja, Turcja. Nasze zioła, nawet z Kujaw, zioła z Polski, są bardzo dobrej jakości i klienci zaczęli to doceniać. Nie tylko klienci zagraniczni, ale polscy klienci, polscy konsumenci. Produkcja takich ziół jest od dłuższego czasu skierowana na pozbywanie się chemii, dlatego że my jesteśmy ograniczeni w pewnym stopniu przez farmakopeę europejską, naszych klientów, którzy mają wysokie wymagania i my już od dawna nie używamy chemii albo używamy jej w znikomych ilościach.
Uprawa ziół może więc odegrać dużą rolę w przywracaniu dobrego stanu przyrody. Europejska Strategia na rzecz Bioróżnorodności 2030 zakłada m.in. zmniejszenie o 50% łącznego stosowania pestycydów chemicznych, a także ograniczenie o 50% utraty składników odżywczych, co doprowadzi do zmniejszenia używania nawozów o co najmniej 20%. Ma to ogromne znaczenie dla zachowania różnorodności biologicznej, która jest fundamentem życia.